Gienek, bohater programu Rolnicy Podlasie, wyróżnia się szczerością w swoich wypowiedziach przed kamerami. W jednym z odcinków otwarcie podzielił się informacją na temat swojej emerytury, co wywołało jego wyraźne oburzenie. Rolnicy Podlasie, emitowany przez Focus TV, zdobył ogromną popularność, przyciągając widzów interesującymi postaciami takimi jak Bogdan Kubala z Borowskich Ciborów czy Justyna i Łukasz Maciorowscy z Ciemnoszyj. Jednak największymi gwiazdami programu są Gienek i Andrzej Onopiukowie z Plutycz, którzy zaskarbiły sobie sympatię szerokiej publiczności. Ich popularność wykracza poza ekran telewizyjny. Kanał na YouTubie, który prowadzą, śledzi aż 122 tysiące użytkowników. Niestety, mimo rosnącej liczby fanów, życie rolników nie jest pozbawione trudności. Gienek Onopiuk, który w 2022 roku skończył 67 lat, rozpoczął wtedy pobieranie emerytury rolniczej. Podczas jednego z wywiadów Gienek wyznał, że jest rozczarowany wysokością swojej emerytury, która wynosi zaledwie 1200 zł, mimo 42 lat pracy. W rozmowie z Moniką z programu Rolnicy Podlasie nie krył żalu i niezadowolenia. I co ja za 42 lata roboty dostałem? 1200 zł emerytury, narzekał. Dodał również, że zna osoby, które pracowały tylko 15 lat, a ich emerytury sięgają 3, a nawet 4 tysięcy złotych. Analizując jego słowa, można przypuszczać, że Gienek otrzymuje podstawową emeryturę rolniczą, która od 1 marca 2024 roku wynosi trochę ponad 6 tysięcy złotych. Jak podaje gov.pl, emerytury rolnicze są waloryzowane poprzez przemnożenie tej kwoty przez wskaźnik wymiaru ustalony indywidualnie dla każdego świadczenia. Pomimo skromnych dochodów, Gienek i jego syn Andrzej myślą o przyszłości. Andrzej opowiedział ostatnio o swoich planach weselnych, choć przyznał, że wiele zależy od okoliczności. Plany są, tylko jak się potoczy, to nie ode mnie zależy, bo to jest duża zagadka z moim weselem. To jest daleka droga do tego. Wesele jest do tego, aby połączyć dwie połówki, chłopca i dziewczynę. Żeby ten związek był do końca życia, wiadomo, obrączki trzeba będzie kupić. Chciałbym, żeby te obrączki do końca życia służyły. Ja bym nie zdjął na pewno, mówił przed kamerami. W międzyczasie w Plutyczach miejsce miała niecodzienna przygoda. W jednym z odcinków programu Rolnicy Podlasie widzowie mogli zobaczyć gorączkę złota zorganizowaną przez Jastrzębia, co przysporzyło dodatkowych emocji i ciekawostek do życia rolników.